Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku na tym kanale. Jest godzina idealnie 11, jestem po trzeciej lekcji, teraz właśnie zaczęła mi się już czwarta. Pani sprawdza obecność, więc spokojnie, słucham na lekcji normalnie, bo to matematyka, matematyka moja ukochana. Więc no, zjadłam sobie już dzisiaj śniadanko, piłam już herbatkę, zrobiłam sobie zadanie z angielskiego. Teraz próbuję mojej przyjaciółce wytłumaczyć, co za muzyka mi siedzi w głowie, ale ona tego nie ogarnia. No właśnie, i no. Co dzisiaj robimy? Dzisiaj właściwie chyba nie mamy większych planów. Zrobiłam już sobie drugą herbatkę, dzisiaj tym razem w niebieskim kubeczku, wcześniej było w innym, nawet nie pamiętam jakim, chyba tym normalnym różowym CK. A w ogóle teraz będę miała łacinę, gdzie ostatnio ćwiczyliśmy stronę bierną i mieliśmy zrobić zadanie, które ja jakby załączyłam obrazek, ale zapomniałam go wysłać. A było to wczoraj. Mam nadzieję, że pani mi to zaliczy. Pewnie machnie na to ręką, więc módlmy się o to, okej? Módlmy się, żeby nie wstawiła mi jakiejś złej oceny albo minusika or something like that. Bo jest już 45 po, a pani nadal nie załączyła. Nie załączyła linka. Bo ja ogólnie mam na Classroomie, nie wiem, czy większość z was ma na Classroomie, czy na Zoomie, czy na Skype'ie, czy na Teamsie, nieważne, ale my mamy z łaciny akurat link co rusz to inny, nie? Jakby nie ma żadnego linka. Halo, ratunku. Co jest? Jakby mam wielki dylemat, bo nie wiem, czy najpierw mam ogarnąć pokój, czy siebie. Bo mam do kolejnej lekcji 20 parę minut, więc chyba idę ogarnąć siebie, bo wyglądam jak menel, a niedługo będzie jedzonko, bo mój tato właśnie skończył pracę, a on dzisiaj przywozi, znaczy, przepraszam, gotuje wcale nie zamawiane jedzonko. Naprawdę. Naprawdę mówię. No i będzie dzisiaj znowu mięso w sosie z kluseczkami. Jezu, ta restauracja robi takie pyszne kluseczki, że po prostu nawet nie rozumiecie, jakie to jest pyszne. To jest aż takie szczęście, żeby móc to zjeść, nie? Niestety karkówki nie było tak jak ostatnio. A ja zawsze tam to zamawiam, więc będzie kurczak. Skończyłam już lekcję, teraz sobie jemy. Juhu! Ogólnie film już się renderował na YouTube'a. Już się zrenderował nawet. Ale zapomniałam wyciąć jednego fragmentu, więc muszę go renderować od nowa. Mi się tak bardzo nie chce. Ale no dobra, no zrobimy to, bo jednak tamtego momentu tak niezbyt chcę wstawiać. Znaczy, nic by się pewnie nie stało, ale nie. Po prostu mi się nie chce tego mieć, bo to brzydko brzmi. Znaczy to, co ja tam gadam, bo się zaplątałam. No i później jeszcze muszę zrobić miniaturkę, bo jej jeszcze nie robiłam i muszę sprzątnąć pokój, bo jest znowu brudno. Tym bardziej, że wczoraj się malowałam, to tam w ogóle ta toaletka to jest taka... Rozgardiaż tam jest. Plus moje biurko.
No i muszę jeszcze zrobić lekcję, ale to zaraz, więc ja sobie włączę muzykę i nie będę wam nagrywać mojego syfu w pokoju. I później wam pokażę już końcowy efekt mego czystego pokoju. Czemu pokazuję w tamtą stronę, jak tam jest ściana? Właśnie skończył mi się z aplikacji do montowania ładować film, więc zaraz go wstawiamy i czekam, aż się skonwertuje. Ja już wysprzątałam swój pokój, oprócz czyszczenia rzęs, bo jeszcze rzęsy muszę wyczyścić, tego mi się nie chce robić, ale na razie wszędzie jest czysto, więc są tylko jeszcze te rzęsy do zrobienia. Tak to jest wszystko, patrzcie, jak ładnie czysto, piękniutko, proszę Państwa, piękniutko. Nawet starłam kurzek, czego nienawidzę robić. Wow. Teraz zapewne chwileczkę sobie odpocznę, coś ten, wiecie, film ogarnę i tak dalej, a później zacznę już robić lekcje, żeby mieć już z głowy, bo jeszcze później mam zrobić to, co mieliśmy zrobić wczoraj, bo okazało się, że jednak termin jest do dzisiaj, więc no damy radę, damy radę.